Witajcie, kochani. Nadaję dzisiaj dla Was na dobry wieczór z mojego wiedźmińskiego domu pod Miodną Lipą. Siedzę sobie w tej chwili w mojej bibliotece. Obok mnie, zobaczcie, o, śpi Fila, moja koteczka. A ja Wam chcę dzisiaj przeczytać kilka wierszy napisanych niedawno. Reakcja. Każdej nocy śnię o sezamie życia. Świtem zaś bladym odkrywam brakujące perełki marzeń sennych. Za dnia oglądam niepewność jutra, zmarnowane szanse, spadek sił do walki o uzupełnienie skarbca. Przyglądam się złości, wykrzyczanym żalom, zwątpieniu w siebie i ludziom szukającym drogi w smogu niepewności. Spoglądam w najbliższą dal wieczoru z poezją, ufając <laughs> patronce głupców i poetów, że spokój powróci. Tylko kot dziś zareagował. Ciemne szkła. Patrz ludziom prosto w oczy. W nich znajdziesz skrót drogi do serca. Uważny obserwator dostrzeże też brak tego organu, zaoszczędzi czas w bezcelowej podróży. Prostota wzajemnych relacji zazwyczaj skrywa się w jednym spojrzeniu. Ciemne szkła w oprawkach są niezbędnym rekwizytem. Wielu korzysta. Jestem i kocham. Dla ciebie chronię normalność w sobie. Wzmacniam serce siłą drzew. Duszę wiatroszeptem karmię. Wodą zmywam brzemię myśli. Słuch dostrajam ptasim trelem i ukorzeniam się w ziemi na nowo.
Jesteś i kochasz. Dla mnie chronisz normalność w sobie. To, co nadejdzie, wywróci nasz świat, przenicuje rozum na stronę serca, pozwoli inaczej spojrzeć na okruchy rozpadającej się rzeczywistości i wszczepi nam czułość. Na nowo. Jesteśmy i kochamy. Dla siebie. Chronimy normalność w nas. Nowe idzie.